Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Ogień strawi wszystko. Ogień, wokół was wszystko się pali. Ludzie ziemscy biegają, ale ugasić już bez możliwości są, bo wszystko w ogniu płonie i dym wysoko się unosi. Łunę nad miastem widać z kilometrów wielu. Wiele miast tak płonie. Ogień pali wszystko, co bez współbrzmienia w prawach stworzenia. Bez życia już jesteście na ziemi, bo duchowo martwi jesteście. To ogień was strawi, a dym zadusi. Dym nad miastem się unosi wysoko, wielu bez uchronienia się przed żywiołem ognia. Sąd ostateczny się zakończył i rozliczenie z ziemskimi duchami czas zacząć. Dość cierpliwości, dość już waszych ciemnych wymówek. Wszyscy już jesteście gotowi przyjąć ogień Boży. Spalicie się w swoich ciemnych wywodach, w swojej ciemnej, zakłamanej, ślepej wierze. Spalicie się w ogniu całkowicie. Duch wasz odejdzie do poziomu duchowo istotnego. Nieświadomy sam siebie, bez świadomości dziejących się procesów duchowych na ziemi. Godzina sądna nastała. Czy jesteście gotowi do całkowitych rozliczeń, do przyjęcia prawdy?